Witam was serdecznie, moi drodzy. Kolejny dzień, kolejna bitewka. Dziś przychodzę do was z bitwą na pojeździe Rover dwa trzy siedem, a sponsorem dzisiejszej bitewki jest kolega Pio Pio. Szanowny Pio z klanu NoCap, pozdrowienia mordeczko. No i co? Bardzo fajna bitewka, chciałem wam ją pokazać. Kolega tutaj wbija pula, delikatny spoil na początku, ale myślę, że to nie problem. I co? Zmieniamy troszeczkę konwencję tutaj, że tak powiem, komentowania. Pomijemy sobie te statystyki, po prostu będę mówił mniej więcej swoje odczucia co do danego czołgu. Rover. Rover doskonale znacie, doskonale wiecie, z czym to się je. Już nieraz chyba był nawet w moim tutaj kanale na Bitwach Widzów. Znakomity pojazd na szóstym tierze, chyba najlepsza szóstka obecnie w grze, na pewno z, z lightów, jeżeli chodzi o lighty. To chyba najlepszy pojazd obecnie. Szkoda, że premium, no ale na czymś muszą zarabiać niestety pieniążki. No i co tutaj kolega nam na początek serwuje? Przede wszystkim spot, bezpieczny spot, nie wyjeżdża tutaj za środek mapy, czyli za tego tak zwanego garba, który z niego tak naprawdę, jeżeli przejedziemy, no to jesteśmy, jeżeli na niego wjedziemy, jesteśmy mocno wystawieni, jak wystawiamy tylko wieżę, jest tak naprawdę to idealna pozycja do tego, żeby spotować całe tak naprawdę, całą drugą część mapy, gdzie wróg ma swoją bazę. No i mamy pierwszego fraga. Bitwa już trwa trzynaście i trzydzieści sekund. No i zaraz zobaczymy, co tutaj nasz kolega czołgista pokaże. A pokaże naprawdę nieźle, bo widziałem już tą bitewkę i powiem wam, że tutaj jest bardzo przytomne zagranie w odpowiednim momencie, yy, zmiana tak naprawdę flanki, ucieczka od tutaj nadmiaru tak naprawdę ognia wroga i ilości czołgów, które wjeżdżają, tak naprawdę przejeżdżają tutaj połowę i przejeżdżają linią jeden dwa, więc yy, też są, że tak powiem, kryci, mają lepsze pole do tego, żeby gdzieś tam, ale Pio tutaj proszę bardzo, podczas jazdy delikatne wyprzedzenie, idealnie wchodzą pestki w przeciwnika, proszę bardzo, ten kolega akurat tutaj, no i niestety ta pestka nie weszła, trzeba by było przymierzyć to, no ale wiadomo, w takim ferworze walki, jak jesteśmy wystawieni, raczej się nie korzysta z tego, żeby tutaj mierzyć jeszcze. No ale proszę bardzo, kolejny czołg. Proszę bardzo. I czy zosta-, i tutaj piękny skok, piękne driftowanie przez skałkę. Podoba mi się to, ja bym się zazwyczaj rozwalił. Ale tutaj kolega czołgista zdecydowanie dopisuje mu szczęście, co pozwala dalej kontynuować bitwę. I właśnie mówię o tym momencie. Tak jak sami widzicie, wróg wyjechał sześcioma czołgami, sześcioma czołgami, w tym light przejechał też linię. No i są tak wystawieni, że mają tutaj rowera naszego na bicie, ale, no ale właśnie tutaj przytomne zagranie, ucieczka w idealnym momencie, wycofanie. Wróg cały czas napiera, light cały czas tak naprawdę goni tutaj, można powiedzieć, nie tyle co goni, ale jedzie po prostu w stronę rowera. No, z racji tego, że kolega Pio ma już połowę H P, czas się ewakuować. Czas się ewakuować za tory, tak jak mówiłem, bardzo przytomne zagranie. Większość czołgów naszych tutaj sojuszniczych jest właśnie po tej stronie, więc jest tutaj bezpiecznie. No i co? Decyduje się pewnie na przejechanie na drugą stronę mapy, czyli sprawdzenie, czy nie ma tam jakiejś arty, czy nie ma jakiegoś T D K skampionego może na bazie. Bo tutaj mamy bitwę spotkaniową, moi drodzy. Kap jest na środku, więc też y, zupełnie inaczej trochę się bitwa układa. Jak widać, no nasi tutaj zdecydowanie lepiej pojechali niż wróg, czyli pojechali tak naprawdę w stronę kapa. Y, lepiej zająć kapa niż jechać i okrążać go i później spotkać się tak jak tutaj na przykład przeciwnik spotka się z naszymi, czyli nasi sobie kapują bezpiecznie, mają pozajmowane miejsca, no a oni muszą jakoś dojechać i muszą jakoś też ich stąd wyciągnąć. Oczywiście nie polecam kapowania, lepiej wystrzelać wszystkich, ale taktycznie, grając w taki sposób, zawsze to popłaca wymuszanie tak naprawdę kapem po to, żeby wróg przyjechał tutaj do was, żeby się nastawić na niego specjalnie, tak aby to on obrywał, a nie wy. No i dobra, tutaj strzał, no troszkę cię Pio tutaj poniosło z tym strzałem <laughs> na środek, ale wiem, że takie strzały wchodzą i tutaj, tu jest bardzo dobra akcja. Jest jedno mierzenie, nie trafia, Pio rezygnuje z tego, żeby <laughs> dalej mierzyć i przechodzimy na automat pewnie. Yy, tylko co, ale też nie do końca na automat, bo kolega wjeżdża na wyższy poziom tutaj, w sensie wjeżdża na górkę, co powoduje, że ma lepszy przestrzał na tą artę i wchodzą te dwie peski z automatu, bez problemu, nie trzeba mierzyć. Też samo to, że czołg się zbliżał do tej arty, powodowało, że coraz pewniej i coraz trafniej można oddawać strzały we wroga. No i dobrze, zostały cztery czołgi, jest sześć cztery. Manewr okrążający tutaj wyszedł perfekcyjnie, muszę powiedzieć, idealnie w tempo zagrane. No i nie ma co tu więcej dodać, tak? Popła-, opłaca to się tym, że kolejne fragi wpadają na konto naszego czołgisty Pija. Pięknie, pięknie. No i jedziemy dalej. Zostały trzy czołgi. Mamy już dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt trzy damage'u i dziewięćset spota. Może nie jest jakiś super wynik, ale liczy się czas, liczy się ilość czołgów. No i zaraz zobaczymy, jak dostrzela jeszcze te ostatnie fragi tutaj. Czyli tak jak mówiłem, nasi wymuszają, żeby wróg tutaj zmienił całkowicie pozycję, żeby podjechał tak naprawdę na bazę.
I proszę, jak wystawione pięknie czołgi i kolejny frag. I to będzie ostatni frag dla Pi, chyba tak, nie liczyłem gdzieś tam w ferworze całego tego zamieszania. Ale tak, to jest dziesiąty frag, dwa tysiące osiemset, dziewięćset asyst, pięknie wbity pool. Serdeczne gratulacje, Pio. Wbijasz tę pulę jak szalony normalnie, no. Mam nadzieję, że podobała wam się bitewka. Moi drodzy, nie zapomnijcie zostawić jakieś łapeczki w górę. Jeżeli macie jakieś bardzo fajne powtórki, podsyłajcie mi je na Discorda, link na dole w opisie. Możecie też podesłać na Facebooka albo, albo gdzie tam jeszcze? Albo napisać jakiś komentarz po prostu, też będzie ok, pewnie. Nie zapomnijcie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, no i co, trzymajcie się ciepło i do zobaczenia, do usłyszenia w następnej bitewce. Narka, cześć!